Witam Cię w podróży do siebie. Dziękuję Ci, że decydujesz się dać sobie czas na chwilę wytchnienia z oddechem. Niech Ci służy. Zapraszam Cię do doświadczenia nowych jakości, jakie daje świadomy oddech, do obserwacji ciała i tego, jak ono dziś reaguje. Przyjmij wygodną dla siebie pozycję. Pozwól sobie zamknąć oczy i uwolnij swój brzuch. Uwolnij swój brzuch do oddechu. Obserwuj, czy przy każdym wdechu i wydechu twój brzuch delikatnie się porusza. Pozwól sobie próbować różnych wariantów oddechu. Możesz oddychać tylko nosem. Możesz brać wdech nosem i wydychać ustami. Zauważ, jak oddychasz. Pozwól sobie pójść za potrzebą ciała. Obserwuj. Obserwuj, czy twój brzuch przy wdechu jest wklęsły czy wypukły. Obserwuj, jaki jest twój brzuch przy wydechu.
Możesz położyć rękę na brzuchu, aby poczuć falowanie brzucha jeszcze wyraźniej. Oddychasz. Świadomy wdech i świadomy wydech. Wszystko jest właściwe. Każda myśl, jaka pojawia się w twojej głowie, jest neutralna tak długo, aż ty nie dasz jej znaczenia. Przyjmij swoje myśli z dobrocią. Uśmiechnij się do nich i pozwól im odpłynąć. I powtórz teraz w myślach lub na głos za mną. Każda myśl, jaka się pojawia teraz w mojej głowie, jest neutralna. Tak długo, aż ja nie nadam jej znaczenia. Przyjmuję moje myśli z dobrocią. Uśmiecham się do nich i pozwalam im odpłynąć. Kieruję uwagę na oddech. Biorę spokojny wdech nosem i spokojnie wydycham powietrze również nosem. Jeszcze cztery razy. Wdech nosem i wydech nosem. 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 I zmieniam.
Wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze cztery razy. Wdech nosem i wydech ustami. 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 I zmieniam. Wdech ustami, wydech nosem. I jeszcze cztery razy. Wdech ustami, wydech nosem. Wdech ustami, wydech nosem. Wdech ustami, wydech nosem. Wdech ustami, wydech nosem. I zmieniam. Wdech ustami, wydech ustami. I jeszcze cztery razy. Wdech ustami, wydech ustami. Wdech ustami, wydech ustami. Wdech ustami, wydech ustami. Wdech ustami, wydech ustami. Odpocznij i wróć do swojego naturalnego wdechu i wydechu. Zauważ, jak się teraz czujesz. Pobądź chwilę w dźwiękach. Niech one cię ukoją.
I powoli, w pełnej delikatności zacznij budzić swoje ciało. Bądź w pełnej świadomości każdego ruchu, jaki teraz robisz. Niech ten ruch będzie powolny i długi. Zacznij nieco aktywniej oddychać. Głęboki wdech i głęboki wydech. I coraz aktywniej wdech i wydech. I ostatni raz z westchnieniem wdech i wydech. Otwórz oczy. Poczuj wdzięczność. Poczuj wdzięczność za ten czas podróży do siebie. Poczuj wdzięczność za oddech, który jest w tobie. Poczuj wdzięczność za ciało, które ci służy. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.